Monster, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Clawdeen Wolfie make me holler at the moon. Really, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Yo, ziom! Co ty robisz?
No wiesz, kopię.
Romulus i ja chcieliśmy cię wyciągnąć na nowy film Straszna zgnilizna.
Stary, jasne, że tak. Tak, dobra, mamo, tak, wiem. Sorki, chłopaki, nie mogę iść z wami, muszę skończyć pracę.
Ty to masz przechlapane, ziom.
Za nic.
A bo co?
Bo nie pozwalam ci dotykać moich rzeczy.
Przecież ty już ich nawet nie nosisz.
Jak śmiesz pożyczać moje sukienki bez pytania?
Bo ja w nich wyglądam ładniej.
A, nie gadaj!
O właśnie, że tak.
Ua, musi być ciężko mieszkać z siostrami, które się ciągle kłócą.
Wiecie, jakie są wilki. Zawsze muszą walczyć o dominację. Moje siostry konkurują ze sobą dosłownie o wszystko.
Romulus, jesteś genialny! Dobra, kupcie mi bilet. Wyrobię się ze wszystkim za godzinę max. Siostra, widziałaś Howleen?
Bo co, pożyczyła jeszcze coś, o czym nie wiem?
Nie, chciałem spytać ją o radę. Przecież wszyscy wiedzą, że ona najlepiej robi pranie.
O, przestań! Ona nie jest najlepsza.
Powiedziała, że jest.
<laughs> Ja jej pokażę.
No wiesz, nie jestem tak dobry jak Clawdeen. Ona kosi cały trawnik w 2 minuty.
Ha, ja to zrobię w minutę.
Ona tak powiedziała.
Dawaj to!
Ona tak mówi? To patrz na mnie.
Hej, jest Clawd?
Cześć wam!
Gotowy na wypad?
Hej, mamo, wychodzę do kina! Tak, mamo, wszystkie porządki są prawie skończone. Narka!
Zaraz, to on? O!
Clawd, jesteś wstrętnym bratem.
Ja wiedziałam o tym przed tobą.
O nie, nieprawda.
<laughs> Właśnie, że prawda.
Chyba ci się przyśniło, że wiedziałaś.
Nie licz na to.
Wie.